Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i razem z Katafalkiem.
Witam.
Zapraszamy Was na odcinek poświęcony zadaniu Przywódca połączony z eksploracją kapliczki Złotego Szczytu. Okej, ostatnio skończyliśmy sobie opowieść pani Masako. Myślę, że będę kontynuował ten wątek tak samo jak zrobiliśmy to z Senseiem Ishikawą, dopóki było. Teraz <laughs> zachwycony jesteś, Katafalk.
Hurra.
Teraz mamy wdzięcznego...
<laughs>
No.
Odnośnie pani Masako to mówiłem ci to tam wiesz. Jak tamten jej questline mi się podobał.
No zobaczymy. Zobaczymy, czy też wywrze na mnie takie wrażenie. Mamy teraz questa o wdzięcznej nazwie Przywódca. Tepnąłem się do Złotej Świątyni. Jest bliżej i możemy polecieć. Naprawdę mi się podoba to, jak te liście się podnoszą w momencie, jak się biegnie. To jest super zrobione. Jestem pod bardzo wielkim wrażeniem.
ジン、こっちに来い。
政子殿、ご家族の仇について何か。
形状の中に貞夫の名を見つけた。そやつは久多の村長だ。
久田は足立家の領地。なぜ刃を向けた。
恩知らずの裏切り者だからだ。夫が奴を村長に選んでやったというのに、あろうことか恩をあだで返すとはな。あの忌まわしき夜、奴は久多から逃げたと聞いた。
あなたが生きていたからか。
貞夫は悪知恵の働く男だが、弟の八郎は能なしだ。寺の近くで食料を運ぶ姿を見かけたな。
おそらく隠れて兄に届けるのでしょ
八郎をひっ捕らえてくれるわ。
Jaki to podstępny.
Prawda?
見失う前に出立するぞ。
う。宿での件があったゆえ、寺においでとは思いもよらず。
Spryt 10 na 10 bym powiedział.
貞夫の 弟を見 張 るついでに一族を弔って やり
Patrz, nie ma liścia i tak się podnoszą.
One tam trochę były.
たい。
すでに葬儀は済ませたのですか。
犯人を殺すまで辛抱す
No ale widzisz, tu jak przebiegamy, to podnosi się ich mniej.
父 上が死ん だ 夜に別れを告げたのですが、
Nie?
<laughs> Okej.
Niż jak wbiegnę tutaj.
痛みは癒えました。
る。埋葬はしたぞ。それで十分だ。今はな。
食事 は毎日とっておられ るのですか。
Wiesz, no mogli jedną teksturę nałożyć i byłoby.
ああ、昨日は米と魚を少し。
若い武士でも腹を満たし腕を休ませねばなりませぬ。
お主、この私を年寄り扱いするか。
<laughs> めっそうもない。
腕は動く。心配は無用だ。
そろそろ八郎に追いつく頃だ。
どの道を行ったのでしょう。どちらも人が通っておる。調べてみましょう。近くにおるはず。
No nie tak. Przypuszczam, że chcą, żebym przeszukał okolice. Wlazłbym na tą skałę i zobaczył. Ale chyba się nie da. Czy tutaj coś mi podpowiada?
No misiek, widzisz go.
Gdzie? Że tam?
Stoi. No.
Ty dobrze, że się odezwałeś. Oj. To było aż tak wysoko?
<laughs> Nie wiem, zeskoczysz teraz, sprawdź. <laughs>
あそこにおる男、荷車を。
あれが八郎、貞夫の弟だ。
何も忘れてないよな。あれはどうだ。ああ、あったあった。
動いた。
Znowu się trzeba trochę poskradać.
では後をつけるぞ。近づきすぎて見つかるなよ。
Się by się przydało.
おとなしくしてい ろよ。
A to już wiem, dlaczego cię denerwowały te misje katafalk.
お前も餌 が 欲しいだろう。
Naprawdę?
No.
Po czym wnosisz?
Mam takie podejrzenie. On nie zatrzyma tego wozu, żeby się rozglądać nagle, nie?
今 日は散 歩 日和だな。
A co ty się mnie pytasz? Nie wiem.
A, bo on nie jedzie na tym wozie, on go prowadzi. Dobra, dobra, dobra. Zmienia postać rzeczy.
もし蒙古に出くわしでもしたら逃げ切ってくれよ。
Nie, on do kogoś gada, czyli wychodzi na to, że jeden prowadzi, a drugi jedzie na wozie.
Do konia gada.
Do konia?
Tak.
O, dobrze, katafalk, że ty
先客だ。
あ まり 顔を出すでない。
tu jesteś i mi tłumaczysz takie rzeczy.
<laughs>
食べ物、飲み水、もろもろです。ああ、こちらです。
酒をよこすって話だ。持ってきたか。
まだです。ですが、お客人に贈り物が。
話しておるな。
渡しておこ
文を渡したのか。
では、またいつもの慈愛に。
う。ああ、頼むぞ。
荷車はいい。馬を追うぞ。
No, powoli na skałę i co? Oni grzecznie poczekali, aż się przemieszczę. Bardzo miło z ich strony.
Właśnie chciałem to samo powiedzieć.
Ech.
間抜けに変わらん。でも奴の酒はうまいんだ。諦めろ。今日は文しか持ってないぞ。
Tam za skałą nie przejdę. Przejdę.
サダオは家族思いだな。
Widzisz, katafalki, to jest ta różnica, o której mówiliśmy poprzednio, że wiesz, w Black Flagu, jak ja bym odwalił taki numer, jak tu zrobiłem w tym momencie, że oni mi zniknęli z pola widzenia na dłuższą chwilę,
卑怯な。
ああ、やはりな。
to już by się timer włączył. A tutaj widzisz, mogłem trochę...
No tak, tutaj jest lepiej, bo tutaj jeszcze oprócz tego odległość musi być odpowiednia do tego.
Mhm. I wiesz, tam w Black Flagu wystarczyłoby, że wiesz, tak machałbym za tym i by się timer włączał, wyłączał, włączał, wyłączał. No to...
Ech.
Dobra, bo gadałem i ich zgubiłem. Tam są.
Ej, no to już jest cheat, jak tak zaglądasz.
Popatrz, katafalk. Katafalka, powiedz mi, taka nieruchomość w Warszawie, myślisz, że 300 tysięcy by <laughs> się zamknął?
Zależy gdzie w Warszawie.
O, okej. Dobra, bo sobie śmichy, chichy. A, ona tam poszła, dobra. <laughs> Szybkie sprawdzenie rynku mieszkaniowego. <laughs> Ja już tam, wiesz, urządzałem salon.
木こりの家、賊が固めておる。
貞夫の親族だ。本人は中におろう。
まだわかりませぬ。
何、すぐにわかるさ。
A, ona wjeżdża po prostu.
No a co?
A, no to easy.
Nice. Znaczy oni cię nie widzą.
Aha, oni mnie nie widzieli do tego momentu, bo widziałem jakiś komunikat, ale... Okej, trochę za szybko. Za wolno. No. Następny. Chodź, z tobą mam na pinku. Nie. Ej. No trudno.
No trudno.
Heh.
Pochlastałem się, no trudno.
Ale nie zrobiłem tego tak, jak chciałem. Oj. Mój? Miałeś swojego? Coś jeszcze? O ty dziadu, ty.
Bu.
Nice.
Musisz tak częściej <laughs> robić. To dobry, dobry system motywacyjny <laughs> jest.
<laughs>
No, kliknąłem otwórz, ale chyba byłem w nieodpowiedniej odległości do drzwi, więc...
Zawsze do usług.
貞夫からの文、八郎が渡したもの、隠れ場はわか ら ぬ
List od Sadao, coś podniosłem.
Zapasy były za tobą.
か。
Wieści o moim udziale w masakrze Adachi się rozniosły. Wiem, że to nie twoja sprawka. Zdajesz sobie przecież sprawę, czym mogłoby się to skończyć. Nie tylko dla mnie, ale także dla ciebie. Pozostań w ukryciu, aż po ciebie kogoś nie poślę. Zaufaj moim kuzynom, są lojalni. Poza tym potrafią walczyć. Jeśli napotkasz kogoś noszącego ten mon, odbierz sobie życie.
Nie.
Co to jest mon?
Nie mam pojęcia.
Okej. Z monów znam Pokemony, <laughs> ale przypuszczam, że to nie to. Ja mówię, że tu coś jest. Zapasy. Wychodzimy. A, ja mam z nią pogadać. No to okej, to pogadajmy.
むくろに尋ねることはできませぬぞ。
中に人がおる。そやつに聞くさ。
私が話します。
Aha. <laughs> Siema, znowu ja.
お許しを。
Wcześniej się nie bała.
傷つけはせぬ。
No, wzbudza ten.
我が名は坂。お主は？
ひな、
Zaufanie.
O właśnie, tego słowa mi brakowało.
忠 夫 の妻だ。
夫は濡れ衣です。犯人は猛虎に決まっております。
貞夫は？
わかりません。
嘘をつくな。
お控えよ。まずここを立たねば。
館に連れて行くしかないな。
私を殺すつもりでしょう。
何も案ずることはない。
No, ja bym nie był tego tak pewien.
<laughs>
<laughs> Jakby to powiedzieć, mojego zaufania nie wzbudziła. Ty, bo ja mam 3 punkty umiejętności. Talizman Hartu Ducha. Więc może byśmy zaktualizowali techniki duch. Wiem, na co chciałem przeznaczyć to. Najpierw przetoczenie się, <laughs> żeby sytuację jak z początku.
I tak będziesz zapominał.
Ty, to tylko 1 punkt kosztuje. Bierzemy. To kosztuje 2.
Tutaj 2 punkty już. A i pamiętaj, że to Y, a nie tym. A nie krzyżykiem.
Znaczy Y, no ja mówię Y, to jest trójkątem. Y to jest na Xboxie. <laughs> Na padzie z Xboxa.
W sensie normalnie morduję typa kwadratem i potem walę trójkąt, jak mam drugiego capnąć.
Nie. Nie, jeżeli chcesz zacząć, masz trójkąt, aby rozpocząć.
Aha. Okej, no to rzeczywiście może być mylące. To jest bardzo ważna uwaga taka faktycznie.
Ile razy już skiepściłem właśnie <laughs> próbę tego podwójnego, potrójnego zabójstwa, że...
Przez to no nie dziwię się. No nic, to questa mamy z głowy. Myślę, że mogę się karnąć do naszej nieodkrytej lokalizacji, która jest i tak po drodze. Coś sobie dodatkowo odkryjemy. Koniu, wjedziesz pod tą górę?
Tak, bo to płotka.
<laughs> Dalej, płotka, dalej! Kurczę, tu, ale tu się da wspiąć, nie? To zrobimy trika.
No, teraz zejdziesz z konia, wejdziesz na górę i wezwiesz konia. <laughs>
<laughs> Pa, pa, pa.
来い。
Nie ma konia. Jest koń!
Już jest. <laughs>
いい子だ、影。
Jedziemy. Tutaj mnie ta wilga chciała prowadzić, ale myślę, że dojedziemy na własną rękę. Chociaż nie, jedzie. Czy leci? Ona leci, ja jadę.
Gorące źródła. Chyba.
A rzeczywiście. Tak to wygląda.
Tak. Nie z tej strony.
Nie z tej strony tam. Dobra, widzę już. Nie podpowiadaj mi. <laughs> Pomyślimy o matce.
はあ、母上は湯治に来た時すら髪を下ろしてくださらなかったな。
Okej.
I to wszystko, tak? Pomyślane.
No, a po co więcej?
Krótko, zwięźle. A widzisz, to nie był nasz ten punkt docelowy. Rozumiem, tu mi każe tam jechać.
仲良くやっていこうな。
Czy to będzie tam na górze?
Nie, kapliczka chyba.
Kapliczka Złotego Szczytu. Dobrze mówiłeś, katafalk.
Mhm.
Teraz muszę tylko znaleźć jakieś wejście, bo przypuszczam, że tak na YOLO to mnie tu nie wpuszczą, nie? Jeśli to będzie działało dokładnie tak samo jak tamta kapliczka, którą graliśmy w którymś odcinku wcześniej z tym niebiańskim ciosem,
No, pewnie nie. Chyba nie od tej strony w ogóle pobiegłeś.
to właśnie wjazd powinien być gdzieś tutaj.
Mówię, nie od tej strony chyba pobiegłeś.
Jak nie od tej strony?
No, tak mi się coś wydaje.
Że co, że z tamtej?
Aha. Nie no, tak objeżdżając górę w końcu dotrzesz do tego miejsca, w którym miałeś być.
A nie tu?
<laughs>
No taki mam plan. <laughs>
A.
Tu byliśmy.
Robił kółeczka.
Widzisz, tutaj.
<laughs>
Zmieszczę się pod tym? Jak narciarz na torze.
Dobra, raczej tam płotką, znaczy tym cieniem nie wjedziesz.
Dlaczego? Ja nie wiadę?
Tak, na sam szczyt proszę.
O, <laughs> ale sam zsiadł. No, tu jest ten element zręcznościowy.
Bardzo zręcznościowy.
Tu, tu, spoza gór i rzek. Nie tam. Tutaj trzy takie te. Tu jest kwiatek. Stąd przyszedłem, prawda? O, tu.
Chyba tak.
Ale się ciemno nagle zrobiło, ja się boję.
Zanuć sobie, wiesz, muzyczkę z Indiana Jonesa. Zapasy miałeś. Tu masz kwiatka.
Tam jest kag. <laughs> Ja muszę przeskoczyć, czy on... No właśnie. Nie chciał złapać fokusu na tą belkę i nie wiedziałem, czy on na nią wskoczy, czy mam przeskakiwać, a to zwykle nie daje wyboru na obydwie możliwości. Coś tutaj? Nie wygląda to zachęcająco. Mam tam przeskoczyć po prostu?
Nie.
No właśnie.
Popatrz pod normalnym kątem tutaj na lewo, to będziesz wiedział gdzie.
Patrz pod normalnym kątem tu.
Na prawo, na prawo.
Na prawo. Tu? Chcesz się wspiąć?
Na dół. Tak.
Ale nie podpowiada, że zejść na dół.
Tam, gdzie jest Amata. O, no, bo musisz przeskoczyć.
Trollolololololo.
<laughs>
<laughs> I co, że niby tam to błyskanie ma mnie zachęcić? Tylko co potem? Nie jestem przekonany.
To stój tutaj. Krzycz, mamo!
<laughs> No, powoli. Proszę cię. Proszę cię. Ale chybnął fajnie. O, tu są te do wspinaczki, to już widać. Pyk, dobra, wspinamy się. Ech.
Biedaku, nie mogłeś podnieść tego?
Nie działało. Próbowałem.
<laughs> Na dole masz zapas.
Że gdzie?
Na tej półce.
A tam, dobra, to nie. To tam mogę zejść za chwilę. Ale mu kapotę zawinęło. Talizman Amaterasu. Proszę.
Czemu nie zobaczyłeś jaki to od razu?
Moment. Aha, mogę, mam ten. Po prostu.
Teleporta.
Uff. Dobra. No to opuśćmy. Już zobaczę ten amulet. Ale tam Kage został. Co ja zrobię?
Ja nie wiem.
<laughs>
To był duży.
Zobaczmy.
To był duży talizman.
Duży.
Dwa pierwsze miejsca.
Talizman Amaterasu. Zabijanie wrogów przywraca średnią ilość zdrowia. Bardzo ładnie. To możemy zamienić za tego.
Świetnie. A psa zostawimy. <laughs> Dobrze, myślę, że tyle na ten...
Nie zostawiłeś psa.
No tak, no mówiłem, że zostawiam tego psa.
Nie, ale nie zostawiłeś go.
Jak to nie?
Psie rekrutacji masz cały czas ze sobą.
No przecież mówię, że zostawiam talizman psiej rekrutacji.
Aha, dobra. Myślałem, że zostawiasz w ekwipunku. <laughs> Okej.
Nie, zostawiam wyekwipowany.
<laughs>
<laughs> Pogadali. Dobrze, myślę, że <laughs> tym paradoksalnym określeniem zakończymy ten odcinek. Także bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszamy do kolejnego odcinka, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.
Do zobaczenia.